Siemanko, z tej strony Andrzej, cześć, witam wszystkich. Niedziela, słuchajcie, jadę do lasu. <coughs> Godzina, <coughs> kurde, COVID. Godzina 8:30. Chciałbym być do 12, o ile wytrzymam, bo ma być dzisiaj piekielnie gorąco. U mnie ma być 36 stopni, plus komary. To wiecie, co to oznacza. No jadę dzisiaj szukać okopów, które gdzieś tam są. Był ostatnio u mnie taki starszy pan. Udzielił mi informacji, gdzie one się mogą znajdować. No, mniej więcej, czyli tyle. Wiem, gdzie to jest, no ale mam nadzieję, że znajdę. No, obym znalazł i oby coś fajnego wyszło. Tego życzę sobie, a wam miłego oglądania. Do pierwszego. Idę wśród wytycznych przez tego pana, ale patrzcie, nie będzie lekko. Ciężko będzie to znaleźć, ale zobaczymy, no. Mam nadzieję, że znajdę. A jak nie znajdę, no to trudno. Chociaż pochodzę po lesie na świeżym powietrzu. No i jestem na tym rozwidleniu. Tak, tu jest w prawo i tu jest w lewo, więc ja muszę iść w lewo. Troszkę wiatr się wzmaga, co nie jest niedobrze. Może bym nie dostał czymś w głowę. Mam nadzieję, że nie. No nic, idziemy. Coś tu namierzyłem. Coś tu jest. Tutaj też coś jest. Jakby ziemianka. I tu jest wejście. Mogła tu być ziemianka. A tutaj też coś jest. Dobra. Powiem tak. Na pewno trzeba tu wrócić z małą sondą, snajperką, bo sygnałów tu jest multum. Jest kupa łusek, kupa samych pocisków wystrzelonych skądś, które tu przyleciały. Więc miejsce jak najbardziej ciekawe. No tak jak mówię, no będę tu dzisiaj węszył, ale na pewno tu wrócę z małą sondą. Patrzcie, namierzyłem pierwszy okop. Zaczyna się tu. Widzicie, idzie tak. Skręca, zaś idzie tak. Niemcy tak kopali. Ruskie tak nie kopali, Niemcy tak kopali.
Się idzie dotąd. Jakieś zagłębienie, mógł tu stać jakiś karabin maszynowy, nie wiem. Tam też. Ale tu jest ewidentnie jest okop. A jakby tego było mało, to tutaj jeszcze jest ziemianka. Albo jakiś też mały okop. Widzicie tu? O. Jednak starszy pan się nie mylił. Znalazłem. Piękne okopy tutaj są. Patrzcie, tu są też ziemianki. Raz. Tu jest następna. A patrzcie, jakie tutaj są piękne okopy porobione. O. Zobaczcie. Cyk. Pyk, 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 pyk. Tam. No masakra. Miejsce coś pięknego i nie jest porośnięte. Tu będzie dużo szukania. Widzicie? Bardzo dużo jest całych pocisków. Okropnie dużo. Więc strzelali tu i ruskie, i Niemcy. <clears throat> Ale coś mi mówi, że ktoś już tutaj przede mną był. Mogło tak być, no. Dobra, nie zabieram, zasypię to dziadostwo. To jest potwierdzenie, że tu siedzieli żołnierze. To jest noga od piecyka. A tu jest ta ziemianka. Tu jest zejście do tej ziemianki. No tu jest szukania kupa, nie? Tutaj trzeba cały dzień. Ach, cały dzień. Tego nie przechodzisz za cały dzień. No kupa szukania, naprawdę. Ale co ciekawe, patrzcie, tutaj była ta noga. Tu jest znowu sygnał na duże żelazo. Tu jest coś mniejszego. Ale to zaraz wykopię, to wam pokażę. Obstawiam kolejna część z tego piecyka. No i tak jak mówiłem, gotowali tutaj żołnierze. No, musieli coś jeść. Niestety. A w 45 w styczniu musieli stąd mocno uciekać. Ruskie tutaj napierali. Niemcy się bardzo mocno wycofywali. Nie wszystkim się udało. No tak jak mówię, co pozostałości, to pozostało tylko ziemianki i okopy po nich. I to, co jest pod ziemią, co pójdzie tu jeszcze znaleźć.
No nic, zobaczymy dalej, co tu jeszcze wyjdzie. Pod koniec II wojny światowej Niemcy już nie mieli z czego robić amunicji, to robili już z czego się dało i tu jest ewidentnie stalowa łuska zbita, jak widzicie, dosyć duża, bo jakiś szlak albo nie wiem, z opelotki. Lecimy dalej. Teraz takie coś, na pewno drugowojenne. Myślałem, że to może kawałek lufy, ale nie wiem, co to jest. Jak macie jakiś pomysł, to możecie napisać w komentarzu. Dzisiaj taki ogólnie wypad, luźny wypad. Tak jak mówię, no chcę szukać pozostałości po II wojnie. No i to na pewno jest. No a jak się trafi jakaś fajna rzecz typu moneta i czy coś, to oczywiście mile widziane, no. Ale mówię, chcę po prostu pochodzić i poszukać września. Jest moniaczek, jeden fenolek. Cesarstwo. Tak, cesarstwo. Dosyć fajny stan, bo tu jest taki piasek. Coś okrągłego, małego, grało na kolor. Co to takiego? Ale zajechane. Nawet nie wiem, czy to jest moneta. Spróbuję troszkę podczyścić, to wam zaraz pokażę. Teraz takie coś. Myślałem, że to koninka, ale to chyba... Oj, to się już utlenia. O, to już jest po. Nawet tego mocno jeszcze nawet nie czyściłem. Zobaczcie, to już pęka. Szkoda. 74, piękny sygnał. Już to wyszło, ale nie wiem jeszcze, co to jest, bo nie widziałem tego, ale zobaczymy razem. Co to, kamień? Co to? O kurde. Cóż to takiego? Oj, to będzie chyba grubo, pany. Pany, to będzie chyba grubo. Ja to muszę podczyścić. Już wam zaraz pokazuję. Po wyczyszczeniu wyszła taka piękna korona, ale piękna rzecz. Nie wiem, czy to była jakaś ozdoba czapki lub czegoś, ale nie chcę tego festiorać, bo to jest w pięknej patynce, ale zobaczcie, coś pięknego.
Jednak trzeba swoje wychodzić. <laughs> Piękny fancior. Teraz coś takiego wyszło. <laughs> Kurde. Grom. Ta, i jakiś numer. 27 48 93. Nie wiem, co to było. Ale chyba. No tak. GROM. Grom. Nie wiedziałem, że tu po moich lasach grom śmigał. O, teraz Bonaparte bez głowy pędzi przez mój las. <laughs> Na koniu. Ołowiany żołnierzyk. Szkoda, że bez głowy <clears throat> i bez podstawki. No ale fajny. Teraz prawdopodobnie dupa od zegarka. Bo na fajkę to za duże. Miedziuszka, ale stan bardzo zły. O. Teraz mi wyszło część nieśmiertelnika. Kurde, szkoda, że nie był cały. Aj, aj, aj. Szkoda, no. Ale jeszcze tutaj popatrzę po boku, może gdzieś jest jeszcze reszta. Szkoda, bo może by szło namierzyć właściciela. Dotarłem do 12, jest za 20 12, jadę do domu, starczy. Może nie jest tak gorąco, jak mówiłem, ale bo fajnie wieje wiatr. Ale jest ciepło i komary strasznie gryzą. Dobra, co tu już dzisiaj znalazłem? Tam na tych okopach znalazłem miedzi trochę. Dosyć fajnie. Łuski, czyli mosiądz. Te łuski to są stalówki, ale widać, jakie duże. To też jest tutaj. Z tego pieca, co wam pokazywałem, odłamków trochę. To nie wiem, co to jest. Albo to była rączka, kurde, z karabinu. Naprawdę nie wiem, ale to już jest stan agonia. Ale jak ktoś ma jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu. Ja w pierwszej chwili myślałem, że to jakaś kurde lufa. Ale tu później patrzę na to, mówię, nie, to nie może być lufa.
Nie wiem, może. Tak jak mówiłem, z tych najlepszych fantów, no to ta klapka 99% ustawiam zegarek. Takie cebule kiedyś były duże, bo to z fajki nie jest na pewno klapka. Ten kawałek nieśmiertelnika. Kurde, szkoda, że nie cały, no, bo by się mogło dojść do gościa. Kto to był? Numerek 28 to jest śmieć, jedna obrączka. Ten żołnierzyk ołowiany, bez głowy, bez podstawki, ołów. To idzie tu. Dobra, ptasia obrączka. To nie wiem, grom, czy to jakaś, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, co to w ogóle mogło być. Z takim numerkiem. Nie wiem. Chyba że macie jakiś pomysł, to możecie napisać w komentarzu. No i z tych najlepszych fanciorów. I już otwieram moją monieciarkę. Czekajcie, bo ona się coś teraz nie chce otwierać. O, już się otworzyła. Otworzyła się, tak. No mamy tak, moniaki mamy 3. To jest pery, L. Chyba 5 groszy. Tu mamy cesarstwo, jeden fenolek. To tam na tych okopach był. Tu mamy też cesarstwo. I tu jest chyba dyszka. Tak? 10 fenoli czy 5? Ale zajazd. Kompletny, dosłownie kompletny zajazd. Dobra, nieważne, 5 czy 10 to prawie to samo. No i strzał dnia. Piękna. Nie wiem, czy to była jakaś ozdoba pasa, czapki. Jak macie pomysł, to napiszcie. Ładna rzecz, wręcz piękna. W pięknej patynce. Śliczna. No co, pochodzone, tak jak mówiłem. 3 godzinki potuptane. Trzeba jechać do domciu na rosołek. Do następnego, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.